Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Siewiersk 13 i tym razem jadę bitwę o pelotkę. Dokładnie jedną, bo tyle mi potrzeba do zakończenia zadania. Wszystkie poprzednie są zrobione, a została tylko jedna i każdy, kto to zadanie robił, wie, że gajdziny robią wszystko, żeby się to zadanie ciągnęło w nieskończoność. Bitwę gramy na 3 punkty, a ja będę jechał nad kanałem. Klasycznie, typowo dla mnie. No niestety tak wygląda gra w tej chwili w War Thunder, że no trzeba grać o zadania, a nie ma czasu na granie dla przyjemności i próbowanie nowych jakichś zagrań. Co zrobić? Takie zasady z gadziny ustaliły, więc trzeba tak grać. Na razie mam tylko jedno podświetlenie na punkcie C. Tutaj drużynowi już walczą o ten punkt, przejmujemy A i B. Ja chcę się dostać na pierwszy przestrzał, pierwszy dobry przestrzał, gdzie strzela się do czołgów, które wyjeżdżają tam z dziedzińca. I przez tą uliczkę, gdzie stanę, będzie wszystkich ich można sobie postrzelać, a tymczasem mam przed sobą z przodu przy kanale dwa podświetlenia, jest M18. Czy uda mi się tutaj zrobić coś? Na nim jest pełne podświetlenie, przez chwilę było, chcę złapać obrys, no ale M18 schowała się za narożnik budynku i w tej chwili już zniknęło to dobre podświetlenie. No jeszcze próbuję te krzaki wykosić, no ale akurat tutaj są odporne na cokolwiek. Nie będę strzelał z działa do krzaka, bo szkoda amunicji i szkoda czasu na przeładowywanie. I jak widać, z tego dziedzińca czają się już czerwoni, żeby wyjechać, a ja jestem w tym miejscu, na tym przestrzale, gdzie chciałem być. Mam tutaj Isa pierwszego. Bardzo dobry strzał, a prościutko w kółeczko. Szkoda tylko, że to nic nie robi. Na poprawkę już nie było czasu. Is zginął. No ja chwilę tu postoję, zobaczymy, co będą robili czerwoni. Mam czas, na pelotki jest jeszcze za wcześnie. Wyjechał następny Is. No, czy jeszcze ktoś wyjedzie? Dwóch stoi jeszcze przy tym pierwszym wyjeździe pomiędzy budynków, ale oni raczej już się stąd nie ruszą.
Porzucam to miejsce, nie ma co liczyć na to, że czerwoni wyjadą na ulicę. Jest za dużo naszych z tej strony. Tutaj będzie średniaczek. O właśnie, średniaczek wyjechał, strzelił do mnie. W kanale jedzie T-34. To podświetlenie jest takie biedne. Tylko wierzch wieży było widać. A ja mam w tej chwili już tutaj PZT 4H i M18. Pierwsza zniszczona M18. Nie jest to komfortowa sytuacja. Pojazdy papierowe, ale każdy z nich może mi tygrysa rozwalić. Mógł, dopóki był na mapie w grze. Obaj zniszczeni. Jest jeszcze ten T-34 na dole. Jego trzeba się pozbyć, bo kiedy nas objedzie, to będzie kosił naszych. Po lewej stronie przed wjazdem na dziedziniec jest kilku czerwonych. Jeden z nich wyjeżdża na tą ulicę tutaj nad kanałem na przestrzał. Trochę się obawiam wyjechania, no ale ryzykuję. Przede wszystkim trzeba się tego teciaka pozbyć. Strzał w tył wieży. Tylko krytyczne, a jakże? Bo ruskiego czołga nie można z na hita ściągnąć. Zwłaszcza teciaka. No i teraz muszę stąd uciekać, bo z tyłu za chwilę będę miał czerwonych. O właśnie, jest M36. Kątuję się do niego, obracam wieżę. M36 nie trafił, za to ja go ściągam na hita. Jest M4A2. Kończę przeładowanie, czekam aż mi tu wyjedzie. I następny frag zrobiony. Jest jeszcze dużo bitwy. Paski są całkiem długie. Mamy przewagę, w tej chwili przejmujemy wszystkie punkty. Ja spoglądam, czy są już jakieś pelotki na mapie, ale póki co po lewej stronie są czerwoni. Jest ich dwóch, bokiem wyjeżdża Tygrys H1. Od respa jeszcze jeden średni czołg się pcha. To jest M4A2. Łatwy frag. Za tymi budynkami po lewej stronie na końcu tej uliczki jest jeden czerwony, który tam się ładnie chowa. No ej no, kurczę, będzie mnie tu teraz pchał.
Mogłem sobie postrzelać jeszcze tutaj cały czas czerwoni od strony respa będą wyjeżdżać. No ale tak mnie kolega wypchał, więc jadę do przodu, zwłaszcza że mam przed sobą pelotkę, a potrzebuję, jest to BTR, tylko trafienie krytyczne, pelotka ucieka, ale niezbyt daleko. Teraz już zaliczona, ostatnia potrzebna do zadania zrobiona, chyba że gajdziny zadecydują inaczej i jej nie doliczą do zadania, ale powinni zaliczyć. No i wyjeżdżamy już na ich respa, wszystkie punkty przejęte, bitwa zaraz będzie się kończyć. Od nalotu bombowego zginął Tygrys E, no i został tylko jeden czerwony średni czołg, akurat przede mną, to jest M51. No, próbuje tu do mnie strzelać, wieżę też ma obróconą w moją stronę, nie trafił, no, za to zginął. Ja mam zrobionych w tej chwili 11 fragów, bitwa się kończy, został daleko na drugim respie tylko jeden średni pojazd, to już do niego nie strzelę, bo bitwa się skończyła praktycznie rzecz biorąc. Przy 11 fragach mam drugie miejsce zrobione. Nie wiem, czym sobie kolega zasłużył na to, żeby być pierwszym. Nieważne, ważne, że zaliczone jest zadanie. I z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!